Halo? Witam. Jeszcze jedną rzecz tutaj zrobię tylko. Przepraszam za problemy, ale jedną rzecz tutaj tylko zrobię. Dobra. Dobra. Już jesteśmy. Dosyć dawno w sumie nie transmitowałem, więc postanowiłem dzisiaj zrobić transmisję po prostu. Tutaj sobie troszkę. Dobrze. Mm, Wziąłem taką, nie miałem pomysłów, co zagrać. Postanowiłem zagrać jakąś gierkę na Robloxie. To się nazywa Gravity Shift. Zmiana grawitacji. Kulką jeździcie i jak zwykła gra. Grawitacja się zmienia po prostu. Gra dosyć taka podstawowa, ale fajna jest rzeczywiście w sumie. Do pogrania sobie. W takim live'ie. Widzę, że trochę zacina, bo mam podgląd. A to często tak zacina. Ale nie u mnie dosyć zacina. Postaram się jedną rzecz zmienić. Może. A to potem możliwe, że dzięki tej rzeczy będzie mniej zacinać. I tak widzę, że nikogo tutaj nie ma na razie. Z obserwujących, tylko ja. Jak coś się pojawi, to proszę się tam na czacie przywitać. To będę wiedział. Chociaż też widzę na wyświetleniach, ile jest.
Niestety jest trochę opóźnienia, ale to normalne. Będę się teleportował gdzieś. Widzę, że w sumie nie wiem, czy się teleportował. No to samo miejsce w sumie. Chciałbym się tutaj gdzie indziej teleportować. Czy tutaj? No, może ten tryb. Dobra. O, tu pójdę ścieżką na skróty. Aj. Ześlizgnąłem się. A spróbuję jeszcze raz. Uwaga. No nie. Trzeba się ześlizgnąć. Oj. Ajdź.